Dzień dobry, kochani. Ja mam na imię Michalina, ale dzieci znają mnie jako panią Miśkę. Pracuję w kinie i prowadzę warsztaty plastyczne dla dzieci. Dziś spotykam się z Wami przed Waszymi telewizorami lub komputerami po filmie Pettson i Findus Mały kłopot, wielka przyjaźń. Myślę, że każdy z Was, kto ma w domu kota, wie, że ten może czasami sprawić nam właśnie jakiś taki mały kłopot. Tak jak Findus, strącić kubeczek, wylać herbatę, stłuc jajeczko czy wysypać ziemię z doniczki. Ale my te wszystkie małe kłopoty naszym zwierzakom wybaczamy, bo łączy nas wielka przyjaźń, tak jak w tytule filmu. Dziś zapraszam Was do zabawy, w której wykorzystamy ten mały kłopot i zamienimy go w ciekawą pracę plastyczną. Wykorzystamy do tego kawę i herbatę, bez których Pettson nie wyobraża sobie życia, tak jak nie wyobraża sobie życia bez Findusa, swojego najlepszego przyjaciela. Już Wam mówię, jak to zrobimy. Zapraszam do wspólnej zabawy. Zaczynamy!
Przygotujcie proszę potrzebne materiały. Kartki z bloku technicznego, folię do zabezpieczenia stołu, np. malarską, torebkę herbaty, kawę, najlepiej rozpuszczalną, wodę, dwa słoiczki, kubki lub szklanki, pędzel i kolorowe kredki. Na początku musicie poprosić rodziców, by zaparzyli herbatę i kawę w przygotowanych wcześniej słoiczkach lub szklankach. Kawa i herbata muszą być bardzo mocne, żeby miały intensywny kolor. Zanim zaczniecie się bawić, napoje muszą wystygnąć. W międzyczasie musimy rozłożyć folię na stole, by z małego kłopotu nie zrobił się duży kłopot w postaci plam na blacie. Gdy będziecie mieli wystudzoną kawę i herbatę, rozłożoną folię, przygotowany pędzelek i kartkę, możemy zaczynać zabawę. Będziemy robić plamy na kartce. Możecie to plamienie kontrolować, używając pędzelka. Zanurzajcie go w przygotowanych napojach i malujcie. Raz kawą, raz herbatą. Odkrywajcie, jakie mają barwy. By uzyskać bardziej intensywny kolor, malujcie kilka razy w jednym miejscu. Kawa i herbata są waszymi farbami w tej zabawie. Jeśli macie kawę rozpuszczalną, możecie nabierać na mokry pędzelek jej granulki i rozprowadzać po kartce. Wtedy otrzymacie bardzo ciemny kolor. Gdy skończycie wasze rysunki, wysuszcie je. Gdy już wyschną, będziecie mogli domalować inne elementy kolorowymi kredkami. Zobaczcie, na moich kartkach pojawił się kotek i drzewo. Może wy też namalujecie swoje rośliny albo zwierzaki. Malujcie co tylko chcecie i bawcie się cudownie. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pa, pa!